Siema, siema widzowie, dzisiaj sobie gramy Obby Sigma Boy, więc idziemy sobie tutaj po tych Sigma. Tutaj sobie stoi, to jest głowa Sigmy. To jest łatwe obby bardzo. Idziemy sobie po obby Sigma Boy, Sigma Boy, chłopiec Sigma Boy. Tak oni wyglądają w Robloxie oczywiście. A ta muzyczka jest bardzo fajna. Skaczemy przez te trudne rzeczy. Idziemy sobie, teraz idziemy po znakach Sigma Boy, pokolorowanych oczywiście z farbą. Tak, a to jest bardzo, jednak bardzo ciężkie obby. Bardzo, bardzo ciężkie obby. Czemu tej muzyczki nie ma? XD. XD, XD. Ta gra jest zlagowana trochę. No, czemu ja nie umiem skakać? Ja jestem nubem chyba. Znaczy, nie jestem nubem, tylko jestem... Trzeba ostrożnie. Fajna muzyka. Ej, to jest trudne, widzowie. W tytule nie pisało, że ta gra jest trudna. Ja się boję, co później. O, ale na szczęście to idziemy teraz po piłkach Sigma Boy. Albo jakichś kulach. Teraz idziemy po kulościanach Sigma Boy. Kulościanach Sigma Boy oczywiście. No nie, znowu spadłem. Ale nie jestem nobem. Teraz idziemy po kulościanach Sigma Boy. Fajna, fajna nazwa Sigma Boy. No nie. Teraz idziemy po drabinkach. No nie, znowu spadłem. To jest trudne. To jest trudny parkour. Skaczemy sobie. Po tych drabinkach trudnych do skaczenia. Bardzo trudnych.
Trzeba być... O, już jestem. No nie. Znowu to. Znowu muszę skakać po tych drabinkach. O, przetrwam to jest. Skaczemy sobie. No nie, nie, znowu spadłem. Mamy jeszcze 98 stage, czy tam leveli. Już tylko 9, znaczy 90 leveli. Skaczę teraz sobie po bloczkach Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma, Sigma Boy. Ale tu nie ma muzyki Sigma Boy. Skaczemy sobie, więc skaczemy sobie po Sigma Boy. Ta muzyka jest co jakiś czas XD. Ta gra jest trochę zlagowana. Skaczemy, więc skaczemy sobie po tych bloczkach, czasem połączonych, czasem nie. Teraz po drabinkach kolorowych. I znowu musiałam spaść XD. Skaczemy teraz sobie po tych niedobrych czasem drabinkach, no, kolorowych. Czemu to jest takie zlagowana ta gra? Ej. No, idziemy sobie. Tu. Ej, no nie, nie, o, idziemy po tych bloczkach. Sigma. No nie, znowu to samo. Ja nie chcę. No nie, bo ja robię za wysokie skoki, jak to jest. To jest za trudne, bo ja robię za wysokie skoki. O, jestem tu już. Skaczemy przez te dziwne przeskakujące już to. Teraz skaczemy przez... Idziemy w jakieś trumnie XD i przeskakujemy coś. Teraz idziemy znowu po blokach Sigma Boy oczywiście, ale nie jest fajnie, bo mój uśmiech jest dziwny, a XD. Fajna muzyka. Skaczemy sobie znowu po bloczkach Sigma Boy.
Ej. Ta gra jest troszkę zlagowana. O. Gra już się naprawiła. Więc możemy iść. A, myślałam, że gra tego... Dotknąłem checkpointa. O, S. Essa. Skaczemy po teraz tych kółkach Sigma Boy. Teraz idziemy po schodach Sigma Boy. Sigma, Sigma Boy. Mega Sigma Boy. Sigma Boy, mega. Mega Sigma Boy oczywiście. Chodzimy po nich oczy. Tu już jest koniec. Ja sobie przejdę skrótem. Teraz idę tu. O nie. Zginąłem znowu. To nie jest fajne. Idziemy sobie tu. No, czy ja to dotknąłem? XD. Ale mega fajna muzyka przynajmniej. Taka sigmowa. Zamiast muzyki Sigma Boy. To ta jest lepsza. No. Idziemy. No nie, znowu. Znowu to samo. Ja już mam dosyć umierania tu. I na wszystkich trudnych levelach. Ta gra jest bardzo trudna XD. Skaczemy sobie teraz po tych czerwonych i fajnych bloczkach. Znaczy po bloczkach Sigma Boy. To jest bardzo dziwne. Bo oni tak wyglądają na Roblox. Skaczemy, więc skaczemy sobie tutaj. Głos AI. To nie jest głos, ale ręka mi dotknęła checkpointa, więc S. Gościu, patrz, jak to się robi. Widzisz? Essa z tobą. Essa. Fajna muzyka bardzo. No, przecież ja tego nie dotknąłem. Ale Essa przynajmniej z tym ziomkiem. No nie, znowu dotknąłem swoją nogą. Albo stopą. Gdzie A? Tu A. Tam mam iść. No nie. Znowu. Dopiero jest 21 level. Stage. A jestem dopiero tutaj.
Ja mam tam iść. A, to się pomyliłem XD. Znowu się pomyliłem. Bo ta kamerka jest obrócona w tą stronę. A, w tą trzeba iść. Co? To coś mi się w głowie poplątało. No nie no. Ja to chyba będę przechodził z 30 minut. Naprawdę. Bo ta gra jest bardzo, ale to bardzo trudna. No bardzo trudna obby. Ja nie wiem, czy ja je całe przejdę do odcinku, bo to jest trudne. Idziemy. No nie, to jest takie trudne. No nie, przecież ja skaczę normalnie, a to nie działa. Skaczemy hop, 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 hop. No i jak ja... No przecież ja nic nie dotknąłem XD. A to jest dopiero 23 level. A te stage są bardzo trudne. No nie, przecież ja nic nie dotknąłem. Tu trzeba zastosować specjalną kamerę, która pomaga zawsze. Teraz będę w tej kamerze. Ej, to nie było fajne. No nie! O nie. W tej sprawie ta kamera nie jest fajna. Odbliżamy sobie. No nie, znowu. Ta gra jest taka trudna. Ej, <laughs> to jest popsute. Przecież ja tego nie przejdę. No nie! Już bym prawie to przeszedł. O nie! Jaki Sigma przeszedł to? Bo ma Sigma skina. Oczywiście Sigma. A ja już to gram 12 minut.
To jest za dużo. I tylko przeszedłem 25 leveli, a każdy mi zajmuje z 33 minuty. To nie jest fajne, bo tu jest wszędzie tego za dużo już. Ja nie wiem, czy ja to już przejdę, widzowie. Ta gra jest taka trudna. Ta gra jest taka trudna, że każdy level przechodzi się kilka minut, widzowie. Myślałam, że to będzie łatwe, a to jest bardzo, bardzo i to bardzo, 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 bardzo trudne. Bo co chwilę umieram. Więc widzowie, kończę ten odcinek, bo nie umiem przejść tego obby całego, więc pa!